Dziś robimy kotlety ziemniaczane z pieczarkami i cebulką. I czego będziemy potrzebować? Ziemniaki. Ja już tutaj mam te ziemniaki przygotowane, właśnie przed chwilą ugotowane, pokrojone w mniejsze części. Teraz je zaraz będę prasować. Potrzebujemy pieczarek. Ja już tu mam swoje pieczarki bardzo drobniutko posiekane. Ja robię porcję dla jednej osoby, więc potrzebuję 3 ziemniaki mniejsze lub 2 większe, 4 takie pieczarki, pół cebulki. I to jest wszystko już przygotowane, więc na początku cebulkę drobno mieszam, drobno kroję i podsmażam, potem dodaję pieczarki. Ja lubię, jak to jest to wszystko tak drobniutko zrobione, więc to też jest istotne. Ziemniaki teraz będziemy prasować. A do tego jeszcze będziemy potrzebować innych przypraw. Chyba że ktoś lubi do środka dodać jakiegoś innego warzywa, to też może być. Prasujemy ziemniaki. No i teraz je będziemy gnieść dokładnie. One są ciepłe, także fajnie się ugniotą. Jak je ugniotę, to jeszcze sprawdzę smak, dodam trochę soli, pieprzu i jakichś innych przypraw. A jeżeli chodzi o to, co tu się będzie działo, to ta oliwa, olej czy tłuszczyk, który jest w cebuli i pieczarkach, spowoduje, że nam się to będzie wszystko fajnie i dobrze lepić. No więc na razie doprawiam sobie to i gniotę. Dodaję teraz przyprawy. Tutaj mam sól, pieprz, tutaj mam zioła prowansalskie, bo ja lubię, ale jak ktoś chce, można dodać też na przykład pietruszkę. No i dodajemy teraz nasze pieczarki i jak to się nam troszkę przestudzi, żeby można było to wyrobić, to wyrabiamy ciasto. I teraz tak, jeżeli ono się klei, jest wszystko ok, to formujemy kotleciki, a jeżeli coś trzeba dodać, no to ewentualnie jak jest za bardzo się klei, można dodać trochę mąki ziemniaczanej lub trochę mąki pszennej w stosunku tyle samo pszennej, ile ziemniaczanej. Ja to sobie będę sprawdzać, to zależy od ziemniaków. No i masa jest gotowa. Wygląda w ten sposób, niczego nie musiałam dodawać, bo ziemniaki były fajne. Teraz będziemy panierować. Tutaj mamy bułkę tartą, więc biorę sobie porcję, oddzielam. Ja robię takiej wielkości, tak jak jest duża łyżka. Formuję je w takie kotlety, spłaszczam. Bardzo ważne, żeby się równomiernie potem obsmażyły, to jest to, żeby one miały tą samą wielkość. Ja zazwyczaj robię wielkości mojej dłoni. O, w ten sposób. Tutaj trochę wyrównuję. Obtaczam delikatnie i przygotowuję drugie. Jeżeli chcemy, możemy też je obtoczyć w mące. No i formuję sobie teraz wszystkie kotlety w ten sam sposób. Ciasto sklepuję, znaczy ciasto masa, formuję. Grubość odpowiednia też, żeby była. Obtaczam troszkę boczki, tak.
Druga strona. Tej bułki nie musi być aż tak duża, będziemy je po prostu obsmażać na taki złoty kotletowy kolor i podawać gorące. Jeżeli chcemy, żeby się bardziej to ciągnęło, do środka możemy także dodać trochę sera. No więc formuję kotlety i będę je smażyć. Z takiej mojej porcji, czyli dwa duże ziemniaki albo trzy takie średnie. Duże mam na myśli takie ziemniaki i pół cebuli i tyle pieczarek. Wyszły mi 4 takie kotlety, czyli taka jedna porządna porcja. Można to także podawać surówką. Rozgrzewamy patelnię i smażymy z obu stron. I możemy podawać gorące lub ostudzić i podawać na zimno. No i teraz smażymy na rozgrzanym oleju, czy tam tłuszczu. Kładziemy, obsmażamy z dwóch stron. Delikatnie musimy pamiętać przy przekładaniu, żeby nam się nic nie rozwaliło. O, odstępy, no i niech się smażą. No i tak wyglądają kotlety po odwróceniu. Można zrobić je słabsze, takie jak tutaj, bardziej przyrumienione lub jeszcze trochę bardziej. No i jak się usmażą z drugiej strony, to możemy jeść, podawać od razu. Można posypać jeszcze na wierzch trochę sera, żeby się fajnie ciągnęło i zapiec. To wszystko. Smacznego!